Cześć wszystkim, nagrywam ten filmik już piąty raz, <laughs> ale to dlatego, że zostaję youtuberką i nie zostaję, bo mam nadzieję, że to będzie pierwszy i ostatni filmik, ale byłam dzisiaj na super wystawie, która jest chyba warta pokazania, tak mi się wydaje. I nawiązuje do haute couture, do projektantów, którzy od wielu lat inspirowali się naturą, a dokładniej zwierzętami. Wystawa jeszcze będzie do kwietnia, niestety we Florencji, i skupia największych artystów w modzie, od Valentino do nowoczesnych typu Gareth Pugh. Czemu w ogóle to nagrywam i czemu jest to takie ważne? Po pierwsze, tworzę content na Consumed i jestem dobrym administratorem. Po drugie, dbam o Fucks Fashion. Po trzecie, dbam o Was.
Why the fuck you lying?
Haute couture to bardzo skomplikowana dyscyplina, jeśli chodzi o modę. Na wystawach mamy okazję zobaczyć, jak te rzeczy haute couture są faktycznie wykonane, ile to zajmuje tak naprawdę czasu na wyszycie na przykład wszystkich ozdobień, czy na przykład ręcznie robionych koronek wyszyć, a więc jest to naprawdę fajne przeżycie. Kolejny dzień, kolejny outfit, kolejne zmaganie z filmikiem, ale no cóż, uczymy się. W tym filmiku chcę Wam też trochę opowiedzieć o projektantach, ale nie będę mówić o projektantach, który każdy zna, bo nie chcemy wiedzieć znów kolejnych faktów o Valentino czy o Pradzie, bo każdy może tak naprawdę to wyszukać na Business of Fashion czy nawet na Hypebeast i sprawdzić informacje, ponieważ są to iconic domy mody i po prostu nie warto chyba o nich tak naprawdę opowiadać na ten moment. Chcę Wam przedstawić coś ciekawszego, czyli nowoczesnych, współczesnych projektantów i też bardzo w sumie zapomnianego projektanta, który grał ogromną rolę w świecie mody i nadal inspiruje ludzi do tworzenia, do sztuki, do ubrań, do mody. Pierwszym projektantem, o którym Wam opowiem, będzie Iris van Herpen. Ona pochodzi z Holandii i jest to projektantka, która jest niewyobrażalnie dobra w tym, co robi. A, i mówię tutaj bardzo szczerze, ponieważ ona wybiega z pomysłami do przodu. Ona żyje po prostu jakby w przyszłości i to, jakich technik używa do tworzenia ubrań, jest wręcz niesamowite. A zacznijmy od tego, że ona zdała uniwersytet i zaczęła projektować swój dom mody. Ona bardzo się inspirowała między innymi też Aleksandrem McQueenem i chciała, żeby jej dom mody był zawsze awangardowy. Projektantka doszła do wniosku, że chce zrobić coś innego niż wszyscy, więc do swoich ubrań zaczęła wykorzystywać najnowsze technologie. A jak dom zaczął zarabiać pieniądze i mieli większe fundusze na to, żeby e, stworzyć niesamowite kreacje, Projektantka zaczęła zatrudniać laboratorium. Czemu laboratorium? Ponieważ naukowcy i ludzie, którzy zajmują się techniką, mogli jej pomóc w opracowaniu najnowszych struktur na ubraniach. Iris znana jest też z tego, że zatrudnia do swoich kolekcji architektów, którzy pomagają jej konstruować ubrania tak, aby to wszystko dobrze zgrać. A jak sami zaraz zobaczycie, na jej pokazach nie ma rzeczy banalnych. Jej ubrania zawsze są dopracowane w jednym szczególe. Co ciekawe, to kolaboracja z Nickiem Knightem. Jest to fotograf, który pracuje szczególnie w studiu a, i pokazuje modę z zupełnie innej perspektywy. Wtedy Iris van Herpen pracowała nad swoją najnowszą kolekcją i chciała uzyskać efekt na sukience rozbrysku wody. Do tego wzięli modelkę, która stała nago i mieli dwa wiadra wody. Jeden płyn był przeźroczysty, czyli zwykła woda, a drugi płyn to była prawdopodobnie zabarwiona woda z czarnym barwnikiem. Asystenci wyrzucali wodę z wiadra na modelkę, a Nick Knight to wszystko fotografował. W tej całej sesji chodziło o to, aby Nick Knight uchwycił ten efekt rozbryzgu wody na ciele. Z tych filmów wybrali najlepsze klatki, gdzie efekt rozbryzgu wody był najpiękniejszy. Iris van Herpen później wzorowywała się na zdjęciach i za pomocą kleju i gumy i szablonu stworzyła taką samą kreację. Wygląda to zupełnie identycznie. Rozbrysk wody jest naprawdę widoczny na jej ubraniach i było to coś zupełnie dla mody szokującego. Przejdźmy do drugiego projektanta, Azzedine Alaïa. Azzedine Alaïa to bardzo ważny projektant dla świata mody i bez niego prawdopodobnie nie byłoby takich projektantów jak Alexander McQueen czy John Galliano. Wszyscy się inspirowali Azzedine Alaïą. Azzedine Alaïa zaczął swoją historię tak, że <laughs> skłamał dyrektora szkoły artystycznej, modowej, że ma więcej lat, aby ten przyjął go do projektowania mody. Po zdaniu uniwersytetu pracował u Diora, później pracował u Thierry Mugler. Niestety teraz nie słyszy się dużo o tym domie mody. Nie wiem czemu, dlatego może, że teraz wchodzimy w bardziej basicowe rzeczy. Alaïa słynął między innymi z egzotycznych skór, które na ten moment nie byłyby dobrze odbierane. Używał bardzo egzotycznych materiałów, które wręcz dzisiaj w niektórych e, krajach są niedozwolone. Niemniej jednak w Paryżu kilkadziesiąt lat temu wszystko było możliwe, Alaïa wykorzystywał te właśnie skóry, żeby uczynić dom jak najbardziej luksusowy. Kolejnym projektantem i ostatnim niestety będzie Gareth Pugh. Gareth Pugh skończył Central Saint Martins z, tak naprawdę z wyróżnieniem. Wszyscy mówili o nim, że to jest wschodząca gwiazda.
Że to jest artysta i projektant w jednym. Na początku swojej kariery pracował u Ricka Owensa, co dało mu poczucie estetyki, którą można zobaczyć w jego pracach. Jego ubrania są dosyć mroczne, awangardowe i niecodzienne. Na początku budziło to dosyć dużą sensację w Londynie, ponieważ niektóre gazety określały go jako bardziej błazna niż artystę, ponieważ nie rozumieli tak naprawdę, co Gareth Pugh chce przedstawić w swoich projektach. Mimo wszystko Anna Wintour była dla niego bardzo pomocna i wspierała go całym swoim sercem. Dzięki niej jego kariera poszła do przodu i mógł się rozwijać. Jego pierwszym butikiem był butik założony i otwarty w Hongkongu. Gareth Pugh do tej pory rozpoznawany jest jako artysta współczesny. Wiadomo, na początku każdy artysta, produkując swoją kolekcję, stara się wyrazić jak najbardziej siebie i przedstawić, co tak naprawdę siedzi nam w głowie. Czyli te kolekcje są bardzo czasem dziwne. Wygląda to raczej jak konstrukcja, niżeli stroje, ale to jest spowodowane przez to, że artysta na początku swoich lat chce się jak najbardziej rozwijać, a dopiero później skupia się na tym, że trzeba zarobić, czyli te ciuchy muszą być już spokojniejsze i tak naprawdę zrobione pod e, konsumpcjonizm, pod to, aby ludzie mogli to spokojnie założyć na ulicę. Co ciekawe, Pugh skupia się na kształtach geometrycznych. Jego ubrania i kolekcje bazują na trójkącie, bazują na kole i kwadracie. I co ciekawe, mimo że jego kolekcja skupia się tylko na czarnym i białym kolorze, to konstrukcje, które on tworzy, są niesamowicie dobre. I to naprawdę trzeba zobaczyć. Patrząc na zdjęcia, miałam tylko poczucie, że to jest coś niesłychanego, coś niespotykanego, ale widząc to na żywo, przyglądając się lateksowym powierzchniom Garetha, miałam wrażenie, że jest to wręcz niemożliwe do uszycia. Co do samej wystawy. Wystawa jest bardzo dobra. Jeśli chodzi o ubrania, możemy tam spotkać Johna Galliano z ery Diora. Co mnie najbardziej zdziwiło, to fakt, że na wystawie nie było Aleksandra McQueena. Każdy wie, że Aleksander McQueen słynął z tego, że czerpał inspirację garściami ze świata i w jego ubraniach można było zobaczyć przeróżne robactwo, od glist do pięknych żuków, do motyli. Um, I tego zabrakło na tej wystawie. Widziałam nawet e, współpracownika Aleksandra McQueena. E, oczywiście mówię o ubraniach na wystawie. Był to kapelusz Philipa Treacy, który Projektował kapelusze na pokazy Aleksandra McQueena. Ich współpraca się skończyła po paru latach, ale jak wiadomo, Philip Treacy bardzo pomógł Aleksandrowi w rozwijaniu się, czy to dla Givenchy, czy to dla Aleksandra McQueena, dla jego domu. To był tylko ten jeden aspekt, który faktycznie mnie zaskoczył. Próbowałam się zapytać Włochów, czemu nie ma Aleksandra McQueena, bo na wystawie pisało, że będzie, ale niestety nie mogłam się z nimi porozumieć. <laughs> Pan chciał mi sprzedać tylko książkę Aleksandra McQueena, ale no cóż, ja chciałam zobaczyć jego ubranie na żywo. Mimo wszystko wystawa była naprawdę genialna. Polecam wszystkim, jeśli mają, mają taką okazję zobaczyć chociaż kawałek takiej wystawy, czy to we Florencji, czy to w Paryżu.
Bye.
Wszystkie linki zostawiam na dole, jeśli jesteście zainteresowani. Zapraszam też na Fucks Fashion, bo tam piszę artykuły. Jeśli chcecie podyskutować o modzie, to zapraszam na Consumed. A jeśli chcecie zobaczyć, chociaż nie sądzę, jak wygląda życie we Florencji, jak wygląda polimoda, zapraszam do obserwowania mojego Instagrama. Dziękuję.